Witamy w Twitchowych wiadomościach. Bagietson Michael wyruszył do Norwegii z Donem Kasjo, drama z Sucharem, odpowiedź na stream Demonza, ale już PPW temat Bruce'a i Suchara, więc dziś specjalnie mało o tym. Zaczynamy. Skrzynki promowane przez polską telewizję. Pierwszą osobą, której temat poruszymy, to nieszczęsny Donek, znany też jako Tusek, bo zrobiło się o nim głośno, gdyż powołał się on w debacie publicznej na starego Murana.
Murański.
No i tą odklejkę krytykował na streamie Nitro i się zrobił efekt kuli śnieżnej i w efekcie mamy telewizję polską reklamującą skrzynki.
Murański.
I teraz tak.
I skrzynki, normalnie skrzynki, kurwa, w telewizji, reklama skrzynek. <laughs> Ja pierdolę, nie mogę.
Pytam cię, to na razie jak człowiek.
Nie mogę, nie
Ogółem, jak już mowa o polityce, to wydarzył się straszny wypadek. Z dachu po brawurowej akcji podczas ciszy wyborczej spadł Zorro z Tarnowa, znany też jako Arkadio Jose. Po upadku streamer nie odpalał, a powróciwszy z przerwy, pierdoli jakieś kocopoły.
Pascal, Newton i Pascal, Newton i dajmy na to jakiś inny fizyk i bawią się w chowanego i zaczyna szukać i Newton rysuje kwadrat metr na metr i staje w środku i mówi ten, i on go znalazł od razu i mówi, że mam cię, Newton. A on mówi tak: wcale że nie, bo ja jestem Newton na metr kwadratowy, czyli Pascal. I znalazł Pascala, a nie Newtona. <laughs>
Ludzie, módlcie się za Zorro z Tarnowa. A jak już mowa o powrotach, to do full-time streamingu powrócił reprezentant Polski w tenisa, szanowny pan Jerzy Janowicz. Jak sam przyznaje, przerwę miał, bo se regularnie piwkował na mieście z Arturem Gębiczem z Katowic.
Banuję was wszystkich. Ta, normalnie. Chodziliśmy po mieście i oglądaliśmy foczki.
A jak już o tym typku mowa, no to poprzednio wspominane napierdalanie oliwki przez Rybsona nie ustaje.
Mrugnij trzy razy, jak ci napierdala Rybson. Mogę po prostu powiedzieć, że mnie napierdala otwarcie.
A co najgorsza osoba, która miała pomóc Oliwii, Cyprian Mikrocypek Knapiński, niestety jest strasznie zrażony do jej osoby i nie jest w stanie nawet odezwać się na jej temat.
No, na streamie loading.
Ja jebę.
Ojejku, nie, tylko nie ma.
Ban za nagość papa.
Tylko nie ma.
Ban za nagość. O, czyli jednak było banowane.
Patrz. Patrz, kto tu jest.
Ja widzę, kto to jest.
Praktycznie każdy streamer odpowiedział też na słowa Dimonza z poprzedniego odcinku redakcji. Ale ja pierdzielę widzowie, jak my tego nie przestaniemy dawać, to się nigdy ta telenowela nie skończy. Po prostu w skrócie, bo o dziwo statement był sam w sobie krótki. Sucharita, żeby odbić piłeczkę, iż nie monetyzował hejtu na Bruce'a, powiedział też, że chłopaki, gdy były dzielone donaty, żeby wybrać, na kogo się wpłaca, to dzielili się tak czy siak porówno. Pomimo iż widzowie myśleli, że ich kaska leci tylko do jednej osoby. Niektórzy wtedy ich spropsowali, że było to fair, iż Bruce dostawał tyle samo kasy co reszta, a niektórzy poddymiali i spamili na czacie, że to oszustwo i chcą zwrotu siana i tak dalej. Suchar odpowiada praktycznie to samo co za pierwszym razem, że nie wiedział, że ludzie zaczną wpłacać na tak duży cel jak 100 tysięcy złotych i nie wiedział, że w donatach będzie jebalnia. Jednym tyle wystarczy i po prostu wierzą w narrację Suchara, inni tego kompletnie nie łykają i mają takie samo zdanie jak Amrach. Tyle w temacie. Bo zaczęło się znowu łapanie za słówka, że raz Suchar podczas statementu użył słowa niepełnosprawny, albo że Over wyzywał Bruce'a w ten sam dzień i ludzie nie kumali, że Remigiusz używał sarkazmu, mówiąc, że jebie się u niego Olka na streamie. Typicznie oburzeni patrzyli na powycinane z kontekstu szoty. Nawet nie pokazujemy tych szotów, żeby nie było kolejnych gównobórz. Po prostu koniec dramy gerberskiej. Nie bronimy tu chłopaków, Demons ich pięknie przypiekł, ale po prostu to się kurwa nigdy nie skończy. Ostatecznie drama nic nie zmienia, bo wszyscy z tej grupki sucharowo-delordowej odcinają się na jakiś czas od Bruce'a i nie będą poruszać jego tematu.
Challenge. 2 tygodnie. 2 tygodnie nie włączę Bruce'a na tym kanale. Ani na YouTubie, ani na Twitchu. Robię to. Robię to.
Do całości podczepił się nawet Bagietson Michael, który jest obecnie w Norwegii z Don Kasjem.
No raz na Biejat głosował, żeby mógł legalnie...
Kto?
Związek.
Ej, co? Pojebało cię?
Ale co ty kurwa, nie wiem, ty łykasz też jak pelikan wszystko, bagieta i mordę drzesz.
A na kogo?
A to kobieta to kurwa, tak? No to ty sam sobie teraz zaprzeczyłeś trochę.
Napisał, napiszę, nie kłamie. Kurczę. O kurwa! Tramwaj.
Bagiemu coś tam się o uszy obiło i lekko podszczypał Suchara w dzień dramy z Bruce'em.
Tak szczerze, bo ja jestem szczery, powiem tak. Don Kasjo zaprosił mnie do Norwegii, a Suchar mnie nie zaprosił nigdzie, więc essa.
A to jest Suchar?
No co mam powiedzieć?
Z tego Sucharita również się tłumaczyła.
Ja miałem w głowie, że Bagieta był we Francji z tam Lukim, Japczanem i tak dalej. I on się tam nie bawił dobrze. I on to wspominał źle. I ja też, jak byliśmy u Kostka na remoncie, to Bagieta potem, jak wracaliśmy z remontu, to mówił, że wiesz, że z Kostkiem właśnie, że fajnie, że się świetnie bawił i że na przykład dużo lepiej niż we Francji. Ja tak sobie to po prostu zapamiętałem gdzieś w głowie, że on się niedobrze bawi za granicą. I jasne, i chętnie zaproszę Bagiego przecież na jakiś wyjazd czy cokolwiek.
Nowe info o Lukim OO, który już niedługo zaczyna swój zakład z Wysockim.
Bo mam informację z pierwszej. Dobra, ja ci nawet zlikuję z rozmowę z Lukim. Jakby ja nie robię tego, żeby mu dopierdolić, nie? Tylko po to, żeby tak pośmiać, nie? Pośmiać się. Ja napisałem, kiedy streama odpalasz teraz, to napisał sobota. No. Czaj, to było z dnia czwartku, z czwartku to było.
Wakacje Lukiego trwają w najlepsze, a Kasix i Remek powrócili niedawno ze swoich. No i powrót do kamieniołomu streamerskiego, granie w handgame u Multasa.
O kurwa.
Potrzebuję punkty, wiesz? Nie udało ci się uciec Horusem niestety.
O nie!
Oczywiście pani prezes już kąsa.
Proszę.
Ej, Multi! Multi!
Tak?
Jak to jest być największym streamerem i żebrać o subskrypcję od innych?
Ja nie żebram, ja to jest moja nagroda.
My odbieramy nagrodę zasłużoną.
A tak to dziś popieprzona traska, bo FMS jedzie na bootcampa i Rybson, który dopiero co zdał prawko 2 tygodnie temu, już wpierdolił się do nowej audicy.
Frajko w moim brzuchu wcale nie jedzie, kurwa.
Zmieści się?
Chłopacy ewidentnie są posrani ze strachu. Wystarczy spojrzeć na twarz Makuka.
Gdzie ci wyjeżdża? Tędy? To tak wykręcę i chuj.
Dzisiaj jest jakieś wolne, że tylu ludzi kurwa chodzi po ulicy?
O kurwa, sorry, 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 sorry. <laughs> Nigdy się nic nie zdarzyło jeszcze.
Ale będzie.
Oby chłopakom nic się nie stało i dojechali cali i zdrowi, bo u kebaba u Rudego o mało co nie dupnięto baby na pasach.
Oho! O kurwa! Ej, stop ham w chuju! Ładować klipa!
U innych też nie wesoło.
Masz tego.
To jest nuta?
O kurwa! Czy ty jesteś popierdolony, człowieku?
Jak chłopaczki dojadą, będzie nerdzenie w Lola i mocne treningi do EMEA na bootcampie. Szykujcie popcorn, szykuje się Nowa Korea, tak to masakra. Co niektórym zdarza się to regularnie, ale stare dziady Kubon i Gucio zaczęli grać w Tibie na streamach. Redakcja rozumie, że nostalgia i pograć jest fajnie, ale oglądać, jak ktoś gra w to na streamie? Tibia to już wyższy poziom odklejenia niż Gothic, ale najważniejsze, że widzowie się cieszą. U Cinkrofa było też grane w stare gierki i czat przeżywał drugą młodość. Nieważne, w co grają dinozaury, i tak będą oglądani, bo na to zapracowali, na przykład niezastępowalną golemiadą.
Gender fluid? Fluid? Nie. Co to jest gender fluid? Płyn do kierunkowskazów. Nie, to jest brake fluid.
A młoda krew robi Kongo. Disco Karolek nagrywa nowe nutki i razem z kulą podbijają serca nowej publiki spragnionej dymów.
Z młodej krwi to jeszcze Wronek robi sobie live'iki z Los Angeles. No ale stare dziady jednak mają w sobie coś takiego, czego się nauczyć w jeden dzień po prostu nie da. No spójrzcie na Nila.
Super! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, perfekt! Super! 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 Super!
Powrót do rage'owania, każdemu siada jedna jedyna karta, a kapitan Nilento dostaje gówno do ręki.
Real? To jest tak unreal! Koleś miał jeden out, dostał go i ten jeden out musiał trafić w 1-3 losowo i trafił w 1-3 losowo i koleś wygrał grę i potem oczywiście musiał mieć Zilaxa i miał Zilaxa i miał wszystko i miał wszystko, a ty ma ręka startowa dzbanek, wyjebujesz go z mulliganu, dostajesz dwa dzbanki. I nie rzucasz ich, bo koleś kurwa trafia jeden w tryliard kurwa i już fajna gierka na start. Pierdolę. No i dobrał, no wiadomo, że dobrał za 4. No kurwa mać jedyną kartę w jedyną kartę w jedyną kartę. No kurwa te 4-3, dwie karty, dzbanek, dzbanek. Ja mam dwie karty, dzbanek, dzbanek, to mam pustą rękę. A koleś kurwa robi board, kurwa 4-3, 4-3 za jeden many kurwa viewingu.
Nieszczęsny stream zakończył się niestety miną zbitego psa, którą mogliśmy oglądać dzięki firmie Blizzard.
Podziękujcie Blizzardowi.
Można jeszcze napomknąć, iż Tubson jest na koszulce swojego idola Dawida Kamila Patryka Wójcika.
Ja pierdolę, nie wierzę. Ja tam jestem na koszulce, Dawid, z tobą.
No!
Ale zajebiście.
No, zajebiście.
Kurwa, ale masz koszulkę dojebaną.
<laughs> Która?
Victory Royale wygraliśmy w Fortnite razem i teraz kurwa na koszulkach to nosimy. Bo jesteśmy kozakami jebanymi.
<laughs> Widzisz, mam koszulkę.
Ty i Harley Quinn jest nawet, i Skull Trooper, czaszkownik jest nawet.
Mam koszulkę. No tak, tak.
No i w sumie to tyle na dziś, dzięki za Dono i Nara Esa.